Cześć, nazywam się Kacper, pracuję w firmie Deviniti, która jest wyłącznym przedstawicielem firmy Freshworks w Polsce. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak pracować z systemem CRM, czyli FreshSales i w jaki sposób może to ułatwić taką codzienną naszą przeprawę z klientami. Webinar skierowany jest do właśnie osób zaczynających swoją pracę w sprzedaży i zastanawiających się, jak wdrożyć taki system, czy nam on pomoże. Na początek opowiem troszeczkę o tym, dlaczego akurat CRM. Czyli jeżeli posiadamy kontakty w zeszycie, na mailach, czy też w Excelu, to możemy to wszystko przenieść do jednego systemu, mamy tam pełne informacje na temat klienta i możemy tym w odpowiedni sposób zarządzać. System może to robić automatycznie, ale o automatyzacji nie będę też mówił dzisiaj, bo o tym opowiem na kolejnym webinarze. My jesteśmy wyłącznym przedstawicielem i oferujemy dodatkowo też polskie wsparcie czy wdrożenie tego systemu w Polsce. Powiem, jak można konwertować danego zwanego leada w żargonie biznesowym na kontakt i czym to się różni lead od kontaktu. Pokażę etapy danej sprzedaży, także zaczynamy. Obecnie znajdujemy się w zakładce przypomnienia zadania do wykonania na dzisiaj, czy też spotkania. Gdzie my mamy dwa zadania do wykonania, czyli zadzwonić na przykład do klienta. Tu mamy informację, ile jest przychodzących takich powiadomień. Zadania na dzisiaj, na jutro, następne 7 dni, czy w następnym miesiącu. Dodając zadanie, musimy pamiętać o jego tytule. To jest powiązany z danym zadaniem, data realizacji, czyli kiedy chcemy tak naprawdę rozwiązać to zadanie. Do kiedy mamy dany termin, no i oraz godzina, o której ma nam system przypomnieć automatycznie o danym zadaniu. Takie powiadomienia mogą wyskoczyć albo u nas w systemie, albo też w naszym telefonie, ponieważ jest aplikacja mobilna, która wysyła nam takie powiadomienia o danych zadaniach. Może to robić każdego dnia z samego rana i mamy już listę zadań, którą musimy spełnić. Tak samo terminy, czyli po integracji z kalendarzem mamy listę spotkań na dzisiaj i rzeczy do zrobienia. Krótki opis. Ok, przejdźmy dalej do potencjalnych klientów, czyli leadów, o których wspominałem.
Po prawej stronie mamy możliwość filtrowania ich. Możemy to robić na przykład po danym pracowniku, który jest przypisany do kontaktu, statusie, w którym właśnie znajduje się potencjalny klient, albo też regionie, w którym chcemy w danym okresie odwiedzić. Polska, Niemcy albo jakieś województwo dolnośląskie, łódzkie, mazowieckie i tak dalej. Już po wejściu mamy informację na temat klienta, czas ostatniego kontaktu, jego status, czy też ocena, czyli system automatycznie ocenia nam takiego klienta. Ocenia go w zależności, ile maili z nim wymieniliśmy, ile połączeń było do niego wykonanych, jakie zadania zostały zrobione i ta punktacja wzrasta. Jeżeli ma im więcej punktów, tym klient jest warty bardziej naszej uwagi. Przejdziemy w jednego klienta, akurat kolega Kamil, który jest członkiem naszego zespołu i również pracuje z tym systemem, wdrażać. Mamy etapy potencjalnego klienta od nowy, po kontakcie aż do miejsca, kiedy ten klient jest zainteresowany i możemy go przekonwertować i dodać do niego jakieś transakcje z pewnymi etapami. O tym za chwilę. Te pola, które tutaj widzimy, są w pełni edytowalne, one zależą tylko i wyłącznie od nas. Mamy tu jakieś pola testowe, które sobie wprowadziliśmy, czy pola dodatkowe. Do takiego klienta możemy bezpośrednio z systemu wysłać maila. Ten mail może być tutaj z jakiejś listy, którą sobie stworzyliśmy już wcześniej, może być śledzony, czyli mamy informację, czy klient kliknął danego maila, czy go w ogóle otworzył, czy został mail odrzucony. Do tego możemy zaplanować sobie czas, kiedy dana wiadomość ma zostać wysłana do klienta, ponieważ jeżeli chcemy to zrobić w poniedziałek o godzinie 10, akurat mamy spotkanie, więc nie będziemy mogli do 5 klientów wysłać maila, możemy to zaplanować i system zrobi to za nas automatycznie. Kolejna zakładka, czyli dodawanie notatek do danego klienta. Możemy mieć tu zapisane, że na przykład klient wyjechał na wakacje, no i mamy odezwać się do niego za 2 tygodnie. Wtedy dzwoniąc po tych 2 tygodniach widzimy, że był gdzieś na Seszelach. Możemy go to zapytać, skrócić troszeczkę tą relację z nim. On wtedy czuje się bardziej zadbany, że interesujemy się nim, a tak naprawdę wszystko mamy zebrane w systemie. I to system za nas o tym pamięta, a nie my sami. Ciężko było każdego klienta spamiętać i wiedzieć, co, kiedy robił.
Zakładka z zadaniami, terminami, czyli do ustalenia, co mamy zrobić, co zostało już przeterminowane, czyli co mieliśmy zrobić, co mamy na dzisiaj, co mamy na jutro. Pliki, które możemy przechowywać. Możemy tutaj mieć dane, umowę z klientem albo dokumenty, które wypełniliśmy i które są dla nas bardzo istotne. Poniżej wszystkie konwersacje, czyli wykonane połączenia, wysłane maile. Te połączenia też mogą tutaj się rejestrować poprzez tą aplikację mobilną. Po zakończonej rozmowy może wskoczyć nam pop-up z dodaniem notatki i informacją, o czym rozmawialiśmy z klientem, żeby nic nam nie uciekło. Działania, czyli wszystko to, co zostało wykonane na systemie z klientem oraz powiązania z helpdeskiem, czyli systemem Freshdesk, o którym opowiadam we wcześniejszych webinarach, też warto obejrzeć. Ok, to podsumujmy. Na razie wiemy, jak dodawać zadania na kliencie. Wiemy wszystko na temat tak zwanego leada, czyli potencjalnego kontaktu. A teraz będziemy przechodzić do zakładki kontakt, firmy, transakcje, czyli to, co nas najbardziej interesuje, oraz pokażę, jak podłączyć, co daje połączenie z mailem. Tylko muszę napić. Firma Deviniti, oczywiście warto do nas dzwonić, pisać, bo my chętnie pomagamy w wdrażaniu systemu. Kawa zimna niestety. Ok, zakładka kontakty. Wygląda to bardzo podobnie jak potencjalni klienci, tylko mamy tutaj dodatkowe wartości, które mówią nam o transakcji, która jest przypisana do danego kontaktu. Weźmy potencjalnego klienta. Widzimy, że tutaj ma połączenie, klient jest połączony z social media typu Facebook, Twitter. Gdyby też był podpięty, no to również LinkedIn by nam się pojawił. Transakcje są przypisane do niego dwie. Mamy etap, to są takie podstawowe informacje. Nie mamy już etapów tak jak było w potencjalnych klientach, ponieważ są tutaj etapy sprzedaży, czyli przenosimy się do zupełnie innej części. Wygląda to w miarę podobnie. Też są wymienione konwersacje, też są działania, też możemy dodawać notatki, zadania i tak dalej, transakcje. Mamy tutaj przypisane konta klientów, czyli tak naprawdę firmy. Firma, przykładowo Deviniti może być powiązana i z firmą Deviniti może być powiązane trzy kontakty, z którymi pracujemy. Również są widoczne transakcje, są partnerzy danej firmy.
Ok, przejdźmy teraz w transakcje, które są dla nas istotne. Mamy tu różne etapy. Te etapy również możemy sami modyfikować, zmieniać i to, jakie są etapy w systemie, to również zależy od nas. Część świeci się na czerwono, dlatego że nie została ona przeniesiona do kolejnego etapu w wyznaczonym czasie. Jeżeli nadamy sobie tydzień czasu w statusie nowy, no to po tygodniu zaczyna nam się transakcja świecić na czerwono i jest informacja, że powinniśmy zmienić ten status, a jeżeli nie, no to wykonać jakieś konkretne działanie, zadzwonić do klienta, może wysłać maila, może pojechać do niego jeszcze raz z daną umową. Przesuwamy między etapami, łapiąc i wrzucając do kolejnego etapu. <clears throat> Możemy również to filtrować i te dane transakcje mieć w jednym miejscu i w danych statusach. Szybki podgląd transakcji, na przykład jest tu kwota, informacje na temat danej transakcji, takie mniej szczegółowe. Jeśli chcemy bardziej szczegółowe, to musimy kliknąć daną transakcję i wyświetli nam się tutaj pełne pole z informacjami na temat statusu, kwoty, też notatek, dodatkowych informacji. Także już wiemy, jak możemy zarządzać tymi transakcjami. Oczywiście każdy etap ma też procentową ocenę, czyli w statusie nowym 0%, w statusie spotkania możemy sobie nadać 20-30% szansy na sprzedaż, a że jest wycena, negocjacja i każdy etap, w każdym etapie rosną szanse na sprzedaż do momentu sprzedaży, kiedy jest to 100% lub utraty klienta, kiedy jest to 0%. A jeszcze wspomnę, o czym zapomniałem dodać, w jaki sposób mogą wpadać do nas nowe kontakty, nowe leady, czy też transakcje. Możemy je albo zaimportować z pliku Excel, taką listę zaczytać i później pracować na niej. Można dodawać je ręcznie, czyli tutaj mamy plusik, który pozwala nam na dodanie ręcznie takiego potencjalnego klienta, kontaktu, firmy czy transakcji lub wystawić formularz kontaktowy na stronie internetowej. Klient sam będzie wypełniał konkretne dane, pojawi nam się w systemie.
I będziemy z nim pracować. Kolejna zakładka, czyli maile. Możemy tu podpiąć naszego ogólnego maila, takiego jak sprzedaż@deviniti.com i wszyscy nasi handlowcy będą widzieć maile wpadające na tą skrzynkę. Tutaj nie mam żadnych. Lub też skrzynka imienna, czyli skrzynka taka jak kacper.pożiagło@deviniti.com i wtedy tylko i wyłącznie ja widzę wiadomości, które do mnie napływają. Nie widzi ich na przykład inny handlowiec, który pracuje z inną bazą klientów. Też ci klienci mogą być widoczni tylko i wyłącznie dla danego pracownika. Czyli możemy mieć podział na obszary lub na konkretne osoby zajmujące się klientami. Tak jak wspominałem, że na przykład w województwie dolnośląskim jestem przypisany tylko i wyłącznie ja i ja widzę wszystkich klientów, którzy są w dolnośląskim, pozostałych już nie mogę zobaczyć. Ok. Wydaje mi się, że to już wszystko na dziś. Podsumowując, dowiedzieliśmy się w prosty sposób, jak pracować z CRM-em, kilka dodatkowych funkcji. Takich bardziej szczegółowych dowiemy się na kolejnym webinarze, w którym będę pokazywał, jak robić konkretne ustawienia, żeby wszystko wykonywało się, chociaż część wykonywała się automatycznie. No i zachęcam do subskrybowania kanału, obejrzenia wcześniejszych webinarów, śledzenia naszego konta. To na pewno ułatwi Wam pracę nie tylko z CRM-em, ale w zarządzaniu klientami całej firmy. Ok, miłego dnia, do zobaczenia.